I główka. Pokażą ten karny Zieńczuka? Chyba nie. Dobra, olejmy tego karnego w dupie z nim. Była poprzeczka, potem słupek i gówno. Najlepszy zawodnik Traore. No dobrze, że go nie zmieniałem. Wow, Łukasiewicz na dwa. Masakra. Vival, Traore, Hermes, Kiełpin. O, bramkarz! Wow. Tego jeszcze nie miałem chyba. Żelazowski. Jezu, ale on jest słaby. Warta Poznań i Nowy Sącz. Ale co Nowy Sącz? Ślą... Nie, nie Śląsk. Ha. Dobra, nie wiem. Nie mogę sobie przypomnieć. Ha. Nowy Sącz, Nowy Sącz, Nowy Sącz. Dobra, nieważne. Eee... Z Górnikiem teraz. Łukasz Sormała, Gadzispur. No i bardzo dobrze. Jak mnie to cieszy. Czy wiesz, że tak wiem. Można swoje piosenki dodawać tutaj i tak dalej. No, szybciej. Co tak wolno? Hmm. No. Dobra, Górnik. Ola zajebista forma. Oprócz Łukasiewicza i Wołąkiewicza. Rozmowa. Kurwa, no wiedziałem, że ktoś mi zacznie.
Dobra, poczekajcie, sprawdzę co, o co chodzi i zaraz wracam. Nie, nasz kochany Rajuli znowu mi spamuje i się czepia wszystkiego. Już był chyba w Snajperze, w Madmanie i teraz już w Managerze. Łapki w górę dla Rajuli, które nam przeszkadza robić let's play. W sumie to mi przeszkadza. W ogóle o karierze zapomniałem. Życie osobiste, grę w golfa, sternik jachtowy. Rodzina. Nie mamy rodziny. Samochód. Nie mamy samochodu, a możemy kupić. Kup samochód. Haha. Po co nam taki jeep? Wkurza mnie, że same Hyundai tu są. I dziesięć jedźmy. Jezu, to jest masakra. Nawet można sobie tutaj kupić wyspę tropikalną <laughs> za dwadzieścia milionów. Nigdy mi się nie udało jej kupić, bo za droga jest. Chyba osiem sezonów grałem najwięcej i coś mi się jej nie udało. Zamek w Szkocji. Mm, to chyba udało mi się kupić. Chyba tak, ale nie jestem też pewny. Domy, pałac. Pałac chyba też kupiłem. Nie mogę sobie przypomnieć. Na razie duża posiadłość to na pewno, ale to nie wiem. Małe mieszkanie. Kupmy sobie małe mieszkanie. Ha. Dobra, zapiszę. Dawno żeśmy nie zapisywali. A no tak, i żebym Skype'a się nie wylogował. Dobra, nieważne. Ale no tak, przerwać nagrywanie. Także za chwilkę wracam. Dobra, jesteśmy z powrotem. No. I lecimy. No. Już Lech strzelił. Czyż my też myśmy strzelili? Nie. Eee, ten kocha, to kochane piknięcie od Skype. No. Kochane piknięcie od Skype'a. Dobra, nie będę sprawdzał póki co kto to. Znaczy do... wiem kto to, ale nie będę patrzył, co mi pisze.
Ach, ten Rajuli. Jak nie... Na... Jak nic nie nagrywam, nigdy nie napiszę. A jak coś zacznę, to zawsze będzie mi pisał. Skąd on wie, że ja to nagrywam? Kurde. Bardziej, że to gra nie jest przez Steama. I on nie widzi, że ja w to gram. Rozumiem Sniper Elite. On tam mógł mnie widzieć na Steamie, ale tu? Dobra, mniejsza, olać go. O, już myślałem, że gol. Dobra, ostatni meczek to będzie i sobie dzisiaj skończymy odcinek. Nie wiem, ile on trwa, ale raczej za długi to nie jest. Po prostu dzisiaj tylko na chwilkę sobie siadłem i tyle. Bo za chwilkę się wybieram do mojej babci na obiad. No i coś mi się zdaje, że nie wygramy teraz. Tak na zakończenie odcinka. A, tutaj Kaczmarka żeśmy sprzedali. Czy wyście tego nie wiedzieli, ale ja, e, ja go sprzedałem. Tutaj. Wtedy zdaje się, że do ruchu, czy gdzie? Rady Górnika. Aha. Skype przestał, znaczy przestało pikać, to już jest dobrze. Dziękuję, Rajoli, że przestałeś mi spamować. Jakimiś pierdołami za życie. Eee. Lech gówno, Wisła gówno, Legia w sumie też gówno, ale od biedy może być. Coś cienko. Mało sytuacji w ogóle. Nie podoba mi się to. Nie podoba. Wow, cztery, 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 pięć, cztery, cztery, pięć, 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 pięć. Ale gówniane cenki. Eee, czy kogoś zmieniamy? Minimalnie do przodu tych przestawimy. O! Tu ciekawy meczek, nie? Teoretycznie, a teoretycznie to jest jedenasta z drużyną z czwartą drużyną, czyli gówno. Ale po nazwach ciekawie, ciekawie. S M S-y też mi ktoś co chwilę przesyła. No jest. Wow, Traore, ile goli napukał. Hat-trick. Ło!
Dobra, robimy zmiany. Nie może tak być. Uj, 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 podstawy. Frankowski, Kołodziej za Hermesa. Póki co tak zróbmy. A potem jeszcze Nowaka za Traore wstawimy w osiemdziesiątej gdzieś tak. Hmm. Aha, i oni nam strzelą. Ha. Nie. Ale mi skosił szmaciarz. Jest! Jest! Jest, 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 jest. Jest, jest. Hubert Wankiewicz. Wow. Każdego bym się spodziewał, ale nie jego. Mamy mistrzostwo. Lechiko, mamy mistrzostwo. No dobra, jeszcze mistrza nie mamy, ale jest dobrze. O, znowu, no, znowu prawie Wąkiewicz by strzelił. Kto w ogóle dośrodkował na jego ten? Główkę? A, się nie dowiem. Chyba, że Kołodziej. Też wątpię. No nie wiem, nieważne. Ważne, że strzeliliśmy gola. Jest dobrze. <laughs> I dwa, i dwa, i dwa. Jest, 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 jest. Dobra. Ale ciężko było, szczerze mówiąc. W dziewięćdziesiątej. No. A, to Zieńczuk. Dobra. I Biwal. Hmm. Czemu Frankowski najlepszy zawodnik? Nie rozumiem tego, ale okej, nieważne. To jest naszych jest Surma. O, Biwal już na pierwsze miejsce, dobrze. Traore. Sobiecha. A, bym sobie z chęcią go kupił. Tutaj bardzo dobry jest, zobaczcie sobie. Kończenia, dribbling, przyspieszenie, wyjście na pozycję, główkowanie. Zajebisty. Przynajmniej jak na e, ekstraklasę. O, Legia. Eee. Oj, pamiętam ten mecz bardzo dobrze.
Ponieważ to jest terminarz normalnie z, z, prawdziw-, z prawdziwego życia. W tym, w tym sezonie, jaki był, dwa lata temu. I pamiętam ten mecz bardzo dobrze, ponieważ nawet na nim byłem. Tak jest, pojechaliśmy do Warszawy razem z moim tatą i kolegą. I Lechia wygrała ten mecz trzy zero, znaczy zero trzy. To było coś, coś niesamowitego. Biwal, wow. Ale kto wygra mecz dzisiaj w grze, to się dowiemy dopiero w następnym odcinku. Tak, tak. Także nie będzie w tym odcinku, tylko w jakimś innym. Znaczy w następnym. <laughs> Dobra. Także zapisujemy. I to by było na tyle. Znowu wszystkie wygrane. Oby się na Legii to nie zatrzymało. Tylko w trzydziestej kolejce. Oby jak najpóźniej. Także do zobaczenia i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!